Witam serdecznie zgromadzonych gości, zawodników, członków polskiej reprezentacji oraz media. Ja nazywam się Sandra Raki i mam przyjemność poprowadzić dla Państwa konferencję prasową polskiej reprezentacji na żużlu, która już w poniedziałek zacznie swoje zmagania o drużynowy Puchar Świata, tym samym broniąc tego tytułu mistrzowskiego, który zdobyli w roku ubiegłym w duńskiej miejscowości Vojens. Baraż i finał tych rozgrywek odbędzie się właśnie tutaj w Gorzowie Wielkopolskim i jak zapewniają organizatorzy, impreza ta cieszy się bardzo dużym zainteresowaniem, jednakże wszelkie akcje promocyjne trwają nadal, a o najnowszych działaniach bardzo proszę, aby opowiedział pan Piotr Szymański.
Witam serdecznie wszystkich Państwa. Co nowego? Tak naprawdę spotkaliśmy dzisiaj się tutaj przed całym, całym cyklem imprez. Dzisiaj jest trening, w poniedziałek lecimy do, będziemy występować już w Kings Hill, bo przyjeżdżamy w niedzielę. Później być może od razu finał, być może baraż. A co do zmian, od dzisiaj już funkcjonuje w internecie strona internetowa w w w kropka polski żużel kropka p l, która będzie oficjalnym portalem reprezentacji Polski oraz Głównej Komisji Sportu Żużlowego. Ponadto na niej znajdziecie Państwo wszystkie informacje, które będą dotyczyć reprezentacji Polski oraz wydarzeń związanych z decyzjami Głównej Komisji. Dodatkowo również ruszył profil na Facebooku. To są dwie takie dość, myślę, interesujące sprawy. Profil na Facebooku jest profilem również reprezentacji Polski. No i dzisiaj po raz pierwszy w historii jest bezpośrednia transmisja internetowa z całego tego dzisiejszego wydarzenia. To tyle.
Bardzo proszę o przekazanie mikrofonu trenerowi reprezentacji Polski na żużlu, panu Markowi Cieślakowi. Panie Marku, tak jak tutaj widzimy, mamy małą niespodziankę, bo jest dwóch zawodników ekstra, którzy dzisiaj pojawią się na torze po tej konferencji prasowej. Będzie trening. Proszę powiedzieć kilka słów na temat tego, jak na, na tą chwilę wygląda w Pana głowie skład polskiej reprezentacji na tą poniedziałkową imprezę.
Dzień dobry. No stoimy przed poważnym wyzwaniem. Chcemy zdobyć tytuł po raz trzeci z rzędu i dlatego zaprosiłem dwóch naszych młodych zawodników, którzy myślę, że będą przyszłością naszego sportu żużlowego. Mam na myśli tutaj Przemka Pawlickiego i Maćka Janowskiego. Wszyscy Państwo wiecie, że dziesięciu zawodników jest zgłoszonych do Pucharu Świata, dlatego w każdej chwili można po prostu skorzystać z którego zawodnika, którego by się chciało. Ja chcę, żeby ci zawodnicy dzisiaj potrenowali z nami tutaj, bo nigdy nic nie wiadomo, jak to się wszystko skończy. Nie chcę teraz mówić dokładnie o składzie, bo wszyscy na pewno będą wiedzieli, sobie wyobrażają. Myślę, że po treningu wszystko już będzie jasne. Oczywiście to nie jest trening, to jest tylko po prostu jazda indywidualna, żeby zawodnicy sobie przypomnieli gorzowski tor, który nie jest takim torem prostym i żeby sobie zakodowali wszelkie po prostu niuanse tego toru i wszystko. Wiadomo, że trzon zespołu jest jasny. Powiem krótko, no, jak zawodnicy mają jakim sprzętem i, i myślę, że dużo dużych niespodzianek nie będzie. Ale przed nami Średnio do, do finału. Manewry ze składem zawsze są możliwe i dopuszczalne, więc dlatego jest nas dzisiaj więcej. Dziękuję.
Zdecydowanie nie musimy się martwić o formę aktualnego indywidualnego mistrza świata, pana Tomasza Golloba, bo znakomicie prezentuje się w Grand Prix, a także w zawodach ligowych. I teraz pytanie do Tomasza. Jak zdaniem kapitana prezentuje się potencjał polskiej drużyny i jakie wskazówki będziesz udzielał swoim kolegom jako specjalista gorzowskiego toru? Oczywiście mając nadzieję, że awansujemy bez przeszkód z półfinału w Kings Lynn.
Witam serdecznie wszystkich. Jeśli chodzi o <clears throat> współpracę z tymi zawodnikami, są tak doświadczeni i tak dobrzy zawodnicy, że poprzez jeżdżenie na tym torze powinni sami dojść do pewnych osiągów. Jeżeli będzie to problem, będę podpowiadać tak, jak potrafię, natomiast oni tak szybko jeżdżą na torze, że ja nieraz z nimi też przegrywam, więc, więc tutaj nie ma, tutaj nie ma, mm, że tak powiem, dużego błędu. Jeśli chodzi o młodych zawodników, to cieszę się, że już zaczynają do nas dołączać, bo tak, bo tak jest naturalnie, więc zobaczymy, kto, kto pojedzie. Myślę, że powinniśmy wykorzystać swój tor, a swoją publiczność i godnie bronić tego tytułu. Mamy duże szanse, żeby po raz trzeci obronić.
Proszę o przekazanie mikrofonu Jarkowi Hampelowi. Od kilku lat jesteś trzonem polskiej drużyny narodowej i jako wicemistrz świata z pewnością możesz się pokusić o ocenę naszych rywali. Przed nami półfinał w Kings Lynn oraz baraż i finał w Gorzowie Wielkopolskim. W tych ostatnich zawodach jako największego rywala naszej reprezentacji ocenia się zespół z Danii. W końcu tutaj startuje na co dzień Nicki Pedersen, Niels Christian Iversen, a Kenneth Bjerre jest rekordzistą tego toru. Jak ty typujesz finał i kto według ciebie może sprawić niespodziankę w tych zawodach?
Na pewno, na pewno Kings Lynn będzie ciężkim terenem dla nas, bo e, wiemy doskonale, że Brytyjczycy znają ten tor znacznie lepiej od nas. E, częściej na nim jeżdżą i, i wiedzą, jak jechać, także my będziemy musieli pewnie już podczas treningu dużo pracy włożyć w to, żeby odczytać dobre linie jazdy tego toru i dopasować sprzęt. To będzie kluczowe, żeby w Kings Lynn poradzić sobie z przeciwnikami. Natomiast finał oczywiście chcemy awansować bezpośrednio i to jest najlepsze założenie. Z kolei finał jest bardzo nieprzewidywalny. Oczywiście Duńczycy, którzy jeżdżą w Gorzowie, znają ten obiekt i geometrię, która nie jest łatwa, więc to będzie im bardzo pomagało, ale też Australijczycy są zespołem równie mocnym, z Jasonem Crumpem na pewno, który wystartuje z młodzieżowcami, którzy jadą dobry sezon, czy Holder, czy Ward, czy Batchelor, także będziemy mieli ciekawe widowisko i ciężkie zadanie do zrobienia w postaci obrony tego złota. Postaramy się, ale będzie na pewno bardzo, bardzo ciężko.
Dziękuję bardzo. Jest z nami również trzeci reprezentant cyklu Grand Prix, Janusz Kołodziej. Bardzo proszę o przekazanie mu mikrofonu.
Janusz, wiele mówi się o twojej tegorocznej dyspozycji, gdyż te wyniki odbiegają od rezultatów, które osiągałeś w poprzednim roku. Dziś, jak powiedział trener, o miejsce w składzie podczas tego treningu będziesz rywalizował z Maćkiem Janowskim i Przemkiem, Przemkiem Pawlickim. Krzysztof Cegielski, twój menadżer, zdradził dzisiaj, że jesteś przeziębiony, jesteś chory, ale powiedział również, że nie będzie to miało wpływu na twoją formę, a takim kluczowym elementem będzie odnalezienie jak najlepszego silnika. Powiedz mi, jak ty skomentujesz twoje tegoroczne wyniki i czy boisz się tej rywalizacji z tymi młodymi wilkami?
No tak, w tym roku borykam się trochę z problemami sprzętowymi. Jak się przegrywa, to też psychika też działa.